A Neosiek sobie już ładnie chrapie. Zmęczył się piesek, bo dzisiaj tyle musiał chodzić tutaj po domu, za mną. Bardzo męczony jestem. Bardzo męczony był. A Ewcia, no cóż, jak to Ewcia? Ewcia po prostu jest na wolnym, na wybiegu. <laughs> Nie. Wyszła przed chwilą i nie chce wracać na razie, także biega sobie po podwórku. Jest cudownie. <laughs> A ja właśnie się opalam przed, przed kozą. <laughs> Także jest bosko. Cudowny czas. Wszystko jest tak, jak powinno, nie? Dokładnie. Wszystko jest tak, jak powinno być. Hmm. Czasem się nam wydaje, że coś jest nie tak z, z tamtą rzeczą albo z tamtą, a potem się okazuje nagle, że jesteśmy w buncie takim, buntujemy się, mamy, wymyślamy różne teorie spiskowe albo pozyskujemy je z internetu. A potem się okazuje, że mamy taki konflikt wewnętrzny. I ten konflikt wewnętrzny <laughs> po prostu powoli nas zabija, bo wchodzimy w stres, wchodzimy w problemy, w jakieś choroby spowodowane przez ten stres, bo dalej jesteśmy w konflikcie. <laughs> Hmm. To nic dobrego, konflikt wewnętrzny. Wszystkiego dobrego ci życzę.